Dzień dobry Państwu. Niech chwała będzie naszemu Panu oraz Zbawcy Jezusowi Chrystusowi. W dzisiejszym filmiku chciałem opowiedzieć Państwu, a raczej podzielić się kilkoma refleksjami na temat lekcji, jakie płyną z życiorysu błogosławionego Franciszka Jägerstättera. Być może część z Państwa wie, o kim mówię, ale na wypadek, gdyby ktoś nie wiedział, przypomnę kilka faktów z jego życia. Otóż był to austriacki rolnik, któremu przyszło żyć w czasach II wojny światowej. I jako że w czasie jego życia Austria została anektowana przez III Rzeszę, będącą pod panowaniem Adolfa Hitlera i nazistów, został on wcielony do armii niemieckiej, czyli Wehrmachtu. Przez pewien czas służył jako żołnierz Wehrmachtu. Następnie został zwolniony ze służby wojskowej, gdzie wrócił na swoją wioskę do swej żony i dzieci. I po pewnym czasie został ponownie powołany jako żołnierz na front. I kiedy miał składać przysięgę na absolutną wierność Adolfowi Hitlerowi, odmówił ów błogosławiony Franciszek Jägerstätter złożenia owej przysięgi. Konsekwencją tej jego odmowy było to, iż został skazany na karę śmierci, która następnie została wykonana na jego osobie. I właśnie, jakie lekcje możemy odnieść z życia tego świętego, tego błogosławionego? Otóż pierwszą taką lekcją jest to, że Nawet prowadząc bardzo nieuporządkowane moralnie życie, można się nawrócić, gdyż błogosławiony Franciszek Jägerstätter przed swym nawróceniem prowadził takie właśnie nieuporządkowane życie, miał nieślubne dziecko, wdawał się w awantury, a mimo to, bodajże pod wpływem swojej pobożnej małżonki, w końcu łaska boska go dotknęła i zaczął żyć cnotliwie, bogobojnie, a ukoronowaniem tego jego nowego życia było właśnie jego męczeństwo, czyli śmierć na szafocie. Druga lekcja. Rodzina nie jest najważniejsza. Błogosławiony Franciszek Jägerstätter bardzo kochał swoją żonę i swoje dzieci, a mimo to postanowił iść na męczeństwo. Nie tłumaczył się, że ma żonę i dzieci, że naraża je w ten sposób na wielkie cierpienie, ale chcąc być wiernym Bogu, Jego przykazaniom, postanowił narazić się na śmierć. Myślę, że można tutaj przypomnieć w tym kontekście słowa naszego Pana Jezusa i Chrystusa, że kto bardziej kocha swoją matkę, swego ojca niż mnie, nie jest mnie godzien. I święty Franciszek Jägerstätter, mimo że był kochającym, troskliwym mężem oraz ojcem, ostatecznie nie wahał się umrzeć, raczej umrzeć niż zgrzeszyć, jak to powiadali niektórzy święci. Trzecią lekcją, jaką możemy wyciągnąć z życia i postawy błogosławionego Franciszka Jägerstättera, jest to, iż nie należy mylić uzasadnionych przypadków nieposłuszeństwa władzom cywilnym z czymś, co bym nazwał mianem mentalnej anarchii i warcholstwa. A pod tym pojęciem rozumiem postawę polegającą na tym, że wystarczy jakaś lekka wątpliwość, jaką ma się wobec słuszności działań danej władzy, Wystarczy jakaś niezbyt mocna niedogodność, którą sprawia nam przestrzeganie praw ustanawianych przez władze cywilne. I już tutaj się zaczynamy tłumaczyć w swoim nieposłuszeństwie wobec takiej władzy, takiego prawa przez nią stanowionego. Dorabiamy do tego poniekąd ideologię, czy nawet teologię. Tymczasem błogosławiony Franciszek Jägerstätter, mimo że sam był żywym przykładem tego, że należy w pewnych momentach być nieposłusznym władzy cywilnej, nawet jeżeli będzie nas to kosztowało życie, bo sam przecież zgodził się ponieść męczeńską śmierć, to ów święty pisał na temat posłuszeństwa władzom cywilnym następujące słowa. Cytuję tutaj za autorką Erną Puc, polski tytuł książki Boży Dezerter, Franz Jägerstätter, 1907-1943, wydawnictwo Fronda, miejsce wydania Warszawa 2008, strony 300 do 301. Otóż błogosławiony Franciszek Jägerstätter mówił następująco na ów temat. Cytuję. Nie wolno nam także zapominać, że powinniśmy być posłuszni władzy świeckiej nawet wówczas, gdy jest to niezmiernie trudne. Należy okazywać wierne posłuszeństwo świeckim władcom i przełożonym, mimo częstego wrażenia, że jesteśmy traktowani przez władzę niesprawiedliwie. Przykazania mówią nam wprawdzie, że powinniśmy okazywać posłuszeństwo także zwierzchności świeckiej, nawet jeśli nie jest natury chrześcijańskiej, ale tylko do momentu, gdy nie narzuca nam nic złego. Bogu należy się większe posłuszeństwo niż człowiekowi. A więc z jednej strony, owszem, tak jak ów błogosławiony mówi, należy być bardziej posłusznym Bogu niż człowiekowi.
I kiedy władze cywilne narzucają nam czynienie czegoś, co jest złe moralnie, powinniśmy być nieposłuszni w takich wypadkach, ale z drugiej strony mówi też, że należy być posłusznym władzom, nawet gdy są one niechrześcijańskie i nawet gdy to posłuszeństwo jest niezmiernie trudne. A więc nie należy z błahych powodów czy dla tak naprawdę nieznaczących wątpliwości być nieposłusznym władzom. Należy taką postawę zachować dla naprawdę jasnych i ewidentnych wypadków, kiedy ta władza narzuca nam popełnianie czegoś ewidentnie złego. I błogosławiony Franciszek Jägerstätter jest właśnie przykładem takiej postawy. Czwarta lekcja, o której chciałem powiedzieć, to prawda, iż owoców Bożego działania nie powinniśmy mierzyć doczesnymi sukcesami. I to widać właśnie na przykładzie błogosławionego Franciszka Jägerstättera, gdyż kiedy zastanowimy się odnośnie tego, a co w zasadzie w takim wymiarze doczesnym błogosławiony Franciszek Jägerstätter odniósł swoim męczeństwem, to trudno mówić tu o czymś wymiernym. Jego rodzina cierpiała, była odrzucana przez sąsiadów, mieszkańców ich wioski. Nie pociągnął za sobą rzeszy naśladowców. Tysiące innych katolików nie naśladowało jego przykładu, nie odmówiło walki po stronie III Rzeszy. Więc w zasadzie można powiedzieć, że przegrał, a jednak nie do końca przegrał, wręcz przeciwnie. W niebie Chrystus założył mu męczeńską koronę na głowę. Piąta i być może w pewnym sensie najważniejsza lekcja, jaką mam na myśli w związku z życiem błogosławionego Franciszka Jägerstättera. Otóż Nie należy ufać w ślepy i bezgraniczny sposób księżom. Nawet jeżeli są to księża o zasadniczo bardziej tradycyjnej czy przedsoborowej formacji doktrynalnej i duchowej. Otóż błogosławiony Franciszek Jägerstätter żył w czasach jeszcze poprzedzających Drugi Sobór Watykański. I to było mniej więcej 20 lat przed rozpoczęciem Drugiego Soboru Watykańskiego. Więc można domniemywać, że ci księża, z którymi on się stykał, byli jeszcze uformowani w takim bardziej tradycyjnym, przedsoborowym duchu. I kiedy on zwracał się do nich z radą, co ma czynić w sprawie swojego moralnego, etycznego dylematu, to owi księża, a nawet biskup jego lokalny, zdecydowanie odradzali mu pójście drogą męczeństwa. A jednak on, jako katolik nie posiadający formalnego teologicznego wykształcenia, ba nawet chyba nie posiadał nawet wyższego wykształcenia z żadnej dziedziny, jednakże można założyć, że był swego rodzaju teologicznym samoukiem. Dużo czytał katolickiej prasy, zapoznawał się na własną rękę z doktryną katolicką i w oparciu o tą swoją niejako samodzielnie uzyskaną znajomość doktryny katolickiej doszedł do konkluzji, że rady, jakich udzielają mu księża, są błędne, że jednak należy tutaj narazić się na krwawe męczeństwo. Więc jest to niejako też właśnie lekcja, że nie zawsze tutaj księża muszą nam dobrze radzić. Czy ja nie namawiam do takiej postawy zasadniczo nieufnej wobec księży, jednakże jeżeli ma się dobrze ugruntowaną wiedzę i na podstawie tej dobrze ugruntowanej wiedzy na temat doktryny katolickiej wyciąga się jednak jednoznaczne wnioski, że tej i tej kwestii księża radzą coś błędnego, to jednak należy iść za konkluzjami, jakie się samemu tutaj wykuło niejako ze studiowania doktryny katolickiej. I tak właśnie błogosławiony Franciszek Jägerstätter zrobił. Więc można powiedzieć, że jest on patronem zdrowo pojmowanego katolickiego antyklerykalizmu, jakkolwiek by to nie brzmiało, ze sobą paradoksalnie sprzeczne, ale można tak to ująć. I szósta lekcja, jaką możemy sformułować na podstawie życia tego świętego. Otóż, jak to nieraz bywa, często kiedy stykamy się ze świętymi ludźmi, w czasie ich życia nie rozpoznajemy ich świadectwa, nie przyznajemy im słuszności. Jest nawet taka scena w filmie fabularnym pod tytułem Ukryte życie w reżyserii Terrence'a Malicka, który to jest właśnie poświęcony życiu błogosławionego Franciszka Jägerstättera, jego życiu oraz życiu jego rodziny, gdzie on, jakiś bodajże malarz mówi do niego, że po śmierci świętych stawiamy im obrazy, czy nawet ołtarze, ale za ich życia ich kamienujemy. I to niestety często tak jest. I to było też udziałem błogosławionego Franciszka Jägerstättera oraz członków jego rodziny, gdzie oni byli właśnie darzeni ostracyzmem ze strony przecież też katolickich mieszkańców ich wioski. Dziękuję za uwagę. Życzę dobrej niedzieli. Z Panem Bogiem.